Witam was, tutaj D J Poloneshka w Minecrafcik Relaxik. Co tam u was? Napiszcie w komentarzach. Ehm, tak, bo dzisiaj będziemy budować stodołę na zwierzęta. Myślałem, że nie będę nigdy tego potrzebował, bo mam tutaj owiec pełno dookoła wszystkiego, ale niestety zauważyłem, że po pierwsze po owce będzie trze-, trzeba po prostu latać, a mi się już tego nie chce robić. Latać z nożycami po, po całym tutaj świecie po jednym owce. A zresztą mm, krówki i świnki. I jak pewnie zdążyliście już zauważyć, bo machałem tam łapką byle gdzie, to jest, ja nagrywam głos po nagraniu. Powód jest taki, że coś tam popsułem w ustawieniach z mikrofonem yy, i nie nagrał mi się głos. Mam jako, mam jakoś bardzo dzi-, cicho nastawiony mikrofon i nie wiem, jak to za bardzo naprawić. Na razie mam, e, na razie nie słychać mnie, dla, z tego powodu właśnie nie słychać mnie zbyt dobrze. Może być mnie, może być troszeczkę mały szumik czy coś, bo pewnie podgłośnie ten głos. A nie mam jakiegoś super fajnego mikrofonu. I popsułem to ustawienie w ogóle, bo nagrywam tak jakby, znaczy nagrywam internetowe radio, dlatego musiałem podłączyć konsolę i musiałem tam wyrównać i tak dalej, nie wiem, co popsułem. No cóż, ale to jest, to miał i tak być taki filmik informacyjny bardziej niż normalny odcinek Minecraft Relaxik. Tak. Em, mam zamiar kręcić nowe serie na moim kanale. Tą oczywiście będę kontynuować, nie, nie ma tutaj jakichś, y, wymówek. Mam zamiar robić, y, uwaga, vlogi, albo wideoblogi, albo wi-, wideologi, albo vlogi. Nie wiem, jak chcecie to nazwać. Ja to nazwę pogaduszki z D J-em i tyle. Pogaduszki z D J-em. No i będzie dobrze. Ani żaden vlog, ani nic. Bo z-, słyszałem różne opinie i nie chce mi się kłócić, jak ja, co ja, jak ja, jak to jest. Jak to, jak to się nazywa. Więc będę nagrywać to i będę mówić na różne tematy typu Takie osobiste czasami, ale nie typu osobiste, że powiem wam, że powiedzmy zerwała ze mną dziewczyna i be, be teraz płaczę, albo mam dziewczynę w końcu, jej! Tak przy okazji dziewczyny jestem wolny. Um, <laughs> nie, nie, nie chodzi mi o takie osobiste tematy, tylko o tematy osobiste typu powiedzmy, typu powiedzmy tak trochę seks, no powiedzmy będą też takie podobne tematy, znaczy podobne, będą po prostu nawiązywać, będą się łączyć w pewnym sensie z seksem. No i różne takie typu tematy jak powiedzmy geje, nie, czy coś w tym stylu. Problemy ogólne i tak dalej. Mm. Jeszcze inna seria jest to, powiedzmy, chciałbym robić y, serię poradników do parkour na kanale Servants of Motion, kanale mojej drużyny parkour. Będą filmiki po angielsku. Poradniki do tego, do parkour. Do parkour. A na tym kanale będą po polsku. Z powodu tego, że to jest polski kanał i po prostu nie chcę, nie chcę zaśmiecać kanał, powiedzmy, tak jak to robi na przykład Ubisoft. Tak, Ubisoft tak robi? Tak, Ubisoft tak robi. Że na przykład bierze trailer i robi go w mniej więcej siedmiu językach albo sześciu, nie wiem. Nawet po polsku już wychodzą. I na jednym kanale to wszystko. Nie no. To jest po prostu takie troszeczkę... Mija się z celem. Po prostu będzie parę tysięcy filmików, a połowa z tego powiedzmy na tym kanale byłaby polska, połowa angielska, albo powiedzmy jedna trzecia polska, jedna trzecia angielska i jedna trzecia grecka. No ale to by było niefajne. Chociaż mam nawet zamiar kręcić filmiki po grecku, ale to na innym kanale znowu. Myślałem, żeby na tym. Ale po prostu chodzi o to, że będzie dużo filmików i będą się wszyscy gubić. To jest polski kanał, będą polskie filmiki. Ym, inne, inne serie jeszcze. Będą to... Myślałem o poradniku do D J, na konsoli D J-a. Ale nad tym jeszcze naprawdę jeszcze długo pomyślę, bo nie chcę mi się. Tak. Nie, nie chce mi się do tego robić, ale jeśli znajdą się komentarze pod tym, żeby robić, to zrobię. Będę jeszcze chciał zrobić inną serię jeszcze dwóch lub trzech gier. Zastanowię się. To gry to będą PlanetSide dwa, D C Universe i Bullet Run.
Każda jest inna, ale podobna do siebie i wszystkie te same firmy i za darmo. Fajne jest na przykład w planetside dwa. Fajne jest to, że to jest, znaczy ogólnie to jest strzelaninka. To nie jest to, że jest fajne to w tej, w tej grze. No, strzelaninki są fajne, ale nie o to mi chodzi. Jest to troszeczkę inna strzelaninka niż wszystkie inne. Tam nie ma, że wchodzisz w jeden mecz, mecz, match, wiecie o co mi chodzi, tak jak w Call of Duty na przykład. I jest lobby, a później wiecie, o co mi chodzi, nie będę się teraz, nie będę tłumaczyć teraz. Wiecie, o co mi chodzi. I tam jest inaczej, tam jest serwer, tak jak są serwery z Minecrafta, czyli nie jest, że wchodzisz, grasz, zarabiasz punkty, wychodzisz, znaczy nie, znaczy wchodzisz, zarabiasz punkty, wygrywasz albo przegrywasz, tylko grasz. Są chyba dwudziestotrzygodzinne serwery najdłuższe chyba, albo są też dwudziestoczterogodzinne, nie wiem. I o co w tym chodzi? Są trzy drużyny i jedna mapa. Są różne serwery, tak przy okazji ja wchodzę zazwyczaj na jakieś europejskie. I każdy serwer ma inną mapkę. Trzeba po prostu sobie popatrzeć, który serwer ma jaką fajną mapkę. Bo są serwery, to jest dżungla, inne serwery to są, to jest śnieg, tam pełno, inne serwery to jest pustynia, ale każdy ma coś fajnie, fajnego w sobie. I jak to, jeśli zrozumieliście planetside dwa, to będzie chodzić nie pewnie o Ziemię, tylko o inną planetę. Tak przy okazji. I chodzi o to, że są sektory różne i każda drużyna walczy o to, żeby mieć najwięcej sektorów. Pro, proste tłumaczenie. Najwięcej sektorów, ale w każdym sektorze jest jakaś baza, którą się przejmuje. W różne, w różne sposoby się przejmuje. I w jednej trzeba tam popsuć coś, w innej trzeba postać w, w jednym miejscu tam. I zawsze oczywiście trzeba pokonywać swoich przeciwników, bo to oczywiście to jest strzelaninka. Chyba nie ma limitu graczy na serwer, ale jest, ale przy każdym serwerze wam pokazuje, czy jest dużo, czy jest mało graczy. Jeszcze mam trochę czasu, widzę. Czy jest dużo, czy mało graczy. To jest naprawdę bardzo fajna gra. Są w niej klasy, takie jak Infiltrator, czyli snajper, który może się robić niewidzialny na określony czas. A i, i jeszcze tak nadmienię, że w każdej dobrej strzelanince można edytować swoje y, pistolety. Kurde, ja ci Pistolety też, ale chodzi mi ogólnie o spluwy. O broń. Jest! Udało mi się znaleźć. O broń. Można edytować swoją broń. Mówiąc pistolety, naprawdę to jest... Ja nie, nie znoszę ludzi, którzy mówią, że na broń mówią pistolety. To jest... O. I sam to powiedziałem. Kurde. Oh. O, teraz widzę na moim filmiku, idę po zwierzątka. Do... Do, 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 do stodoły. A konkretnie po krowy. Widzę. Mm, co dalej? Tak, Planet dwa. Bardzo fajna gra. Się fajnie zrymowało. Bo tak mi się chciało. Ha. No i mam zamiar zrobić z tego, ale to będą bardziej takie yy, najlepsze momenty, bo uwierzcie mi, nie chcecie patrzeć, jak ja gram przez cały czas, bo ja zazwyczaj jestem infiltratorem, więc po prostu jak będę nagrywać, będę powiedzmy yy, jakimś powiedzmy żołnierzem, albo ciężkim żołnierzem lub lekkim żołnierzem. Uwaga, podałem wam parę klas naraz. Mm, jeszcze inna klasa jest medyk i inżynier. Wiecie pewnie o co, co się w nich robi, a zresztą nie będę teraz wam tego opisywać, tylko opiszę wam jakby coś w tamtym let's playu, albo raczej w najlepszych momentach. Hmm. Jeszcze D C Universe. D C Universe to jest gra, w której się wcielamy w superbohatera lub superzłoczyńcę. Sami wybieramy. Później wybieramy mentora. Oczywiście, jeśli dobrze skojarzę jeszcze, to D C Universe, tam będą y, superbohaterowie, super złoczyńcy z D C, a nie z Marvela. Mm. Tak. I ja będę raczej złym bohaterem, złym charakterem, z powodu tego, że już jestem dobrym, więc troszeczkę zmienię. Będę, mo-, mojego mentora na pewno wybiorę jako Jokera, więc nie macie co się martwić, będzie ciekawie. Mm, Bullet Run. Bullet Run to jest też strzelaninka, tak samo jak Planetside, ale tam jest właśnie typu, yy, gra typu, że wchodzi się do lobby, tak jak jest powiedzmy Call of Duty, wchodzi do lobby, grasz match, wygrywasz, przegrywasz, kończysz. Wszyscy są szczęśliwi. I tam też się edytuje różne te, ale to, ale fajne jest to w tej grze, że to jest tak jakby, tak, to jest tak, że to jest zrobione, że się gra w T V show. I dlatego jak kogoś zabijecie, powiedzmy, to będą fajne komentarze po angielsku. Niestety dla niektórych. Dla mnie mi to nie przeszkadza. No i... Ile mam jeszcze? Mam jeszcze trochę czasu. Hmm.
Różne... Gęścią? Różne komentarze, tak? Powiedziałem to. Kurde, na filmiku jak mówiłem, akurat o Bullet Run to mi bardzo szybko poszło. Dawaj, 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 szybciej, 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 bo się czas kończy. A D J Poloneshka, opanuj się, tak. Gra się w T V show i to jest gra o wszelką cenę, więc po prostu chodzi o zabijanie się. Nie ma jakiejś głębszej tej, tylko po prostu można się fajnie ubrać, w ogóle wszystko takie bardzo wow. Dostaje się punkty za bycie fajnym też. To jest, to jest też takie trochę śmieszne w tym. Chyba będę kończyć. Więc zrobię program, jeszcze wam nie przedstawię jaki, i bo nie wiem jeszcze w co będę grać i co, be, co będzie, więc do widzenia, na razie, pa. Peace.
Hej, to już koniec odcinka. No i nie szkodzi. Teraz masz czas na zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli tego nie zrobiłeś. Ocenienie filmu, dobrze lub źle. I możesz dodać też do ulubionych, tak samo jak i skomentować film. Bye, peace.